Rok 2023 dobiegł końca. Rozkładam przed sobą ostatnie 365 dni. Oto miesiąc, w którym postanowiłam pozbyć się wszystkiego, co nie prowadzi mnie do spełniania marzeń. Dzień, w którym odmówiłam bycia ofiarą użalania się nad sobą. Oto tydzień, w którym spałam w ogrodzie. Wiosna, kiedy ukręciłam łeb zwątpieniu w siebie. Powiesiłam na ścianie Twoją życzliwość. Zdjęłam kalendarz. Tydzień, gdy tańczyłam tak długo, aż moje serce znów nauczyło się unosić na wodzie. Latem pozdejmowałam wszystkie lustra. Nie musiałam już na siebie patrzeć, by czuć się widziana. Wyczesałam ciężar z włosów. Składam dobre dni i dla bezpieczeństwa chowam je w tylnej kieszeni. Pocieram zapałkę, poddaję kremacji to, co zbędne. Światło ognia rozgrzewa mi palce u nóg. Nalewam sobie szklankę ciepłej wody, by oczyścić się przed styczniem. Wchodzę. Silniejsza i mądrzejsza w nowe. Tobie życzę tego samego w 2024 roku.